Nie pozwolę sprzedać ani zamknąć żadnej śląskiej kopalni. Zabronię importu węgla z Federacji Rosyjskiej. Jest to węgiel drogi i nikomu w Polsce niepotrzebny. Ta elektrownia wymaga natychmiastowej renowacji. Oczekuję dodatkowo na inwestycje. Polski węgiel, polska energia. Ten szpital nie jest jeszcze zadłużony. Reszta szpitali naszego okręgu tonie w długach. NFZ to głodowe kontrakty i biurokratyczna mitręga. Moim celem jest usunięcie nieudolnego ministra zdrowia Bartosza Arłukowicza. Wiadukt w Mszanie. Pomnik Platformy Obywatelskiej. 3 lata spóźnienia, 700 milionów. Za chwilę tędy przejedzie Pendolino. Polska kupiła 20 zestawów tych pociągów i ani jeden jeszcze nie pojechał komercyjnie. Jak zostanę senatorem, z pewnością wyruszą na tory. W tym miejscu będzie kończył się kanał Odra-Dunaj. To największa inwestycja infrastrukturalna naszego kraju w najbliższych latach. Zbudujmy tą inwestycję razem. Wybory już 7 września.